Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku, w moim 30-dniowym maratonie. Jak widzicie, znajdujemy się na zalewie nad Wisłokiem. Piękne, czyste powietrze nad Rzeszowem się unosi, nie ma smogu. W poprzednim filmiku opowiadałem Wam o ultramaratonie Kierat, a w dzisiejszym filmiku chcę Wam powiedzieć o tym, dla kogo biegnę i dlaczego biegnę. Otóż do tej pory podchodziłem do tematu bardzo egoistycznie, ponieważ myślałem, że najważniejsze jest w życiu łamanie własnych słabości, przekonań, walka ze swoim ciałem, bo to jest najważniejsze. Otóż są dla mnie rzeczy ważniejsze. Postanowiłem, że w tym całym moim przedsięwzięciu pomogę małemu chłopczykowi, a nazywa się on Antoni Jęczalik. W związku z tym w całym ultramaratonie Kierat 2015 biegnę dla Antoniego Jęczalika oraz chciałbym Was, moi drodzy, zaprosić do eventu, który odbędzie się już 17 maja 2015 roku w Cisnej. A mianowicie będzie to bieg, marszobieg na górę o nazwie Łopiennik. Wznosi się ona 1069 metrów nad poziomem morza i góruje przepięknie nad miejscowością Cisna, położoną w sercu Bieszczadów. Całe przedsięwzięcie będzie zarówno dla ultramaratończyków, zawodowych biegaczy, którzy biegają setki, 150 po górach i nie tylko, przebiegają przez ultramaratony miejskie, maratony w odległości 42 km, ale będzie to też bieg, marszobieg dla pasjonatów gór, dla ludzi, którzy kochają wędrować po górach, a także dla rodzin z dziećmi. A więc kto będzie chciał się wydymać, zabiegać, może wybiec na górę i z powrotem. Kto będzie chciał się przejść, zaliczyć szczyt i wrócić, też jest to wskazane. Dlaczego? Bowiem całe to przedsięwzięcie jest poświęcone Antosiowi Jęczalikowi. Z każdej wpłaty wpisowego 10 zł przeznaczam na operację jego serduszka. Dlatego trzymajcie kciuki, <clears throat> wchodźcie na stronę Perfect Progress, zapisujcie się na wydarzenie i mam nadzieję, że wszyscy pojawimy się 17 maja w niedzielę. Start imprezy o godzinie 11. Więcej informacji na stronie Perfect Progress i wydarzeniu, które nazwałem Łopienżnik. Do jutra.